Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tworzy, słuchajcie, dzisiaj nagrywamy kolejny materiał z Ghost Recon Wildlands. Co dalej? No jest fajnie, jest zajebiście, jest dużo pola do popisu. No i dzisiaj uwalniamy Amaru, który jest uwięziony przez Santa Blanca Cartel, czyli przez ten zły, przez ten najgorszy w zasadzie, przez najgorszą frakcję, która jest dostępna w grze. Tutaj jakieś tam zasoby żeśmy znaleźli. No i ciśniemy oczywiście.
We're good to go.
Ja swoją kobietką cisnę.
We got bad guys.
Najlepsze jest to, że nie pamiętam, co żem robił tutaj.
Got another tango.
Aha, czyli
Got a third target.
widocznie wychodzi na to, że ich żem zabił wszystkich, no bo skoro latam tym dronem, to znaczy, że ich zabiłem. No to się skradam chyba do nich, jak dobrze pamiętam. Skradamy się, skradamy. Bardzo fajnie.
Okay, we're cool.
O, pierwszy delikwent poszedł na odstrzał. Kolejny zaraz pójdzie pewnie. Zasoby żeśmy znaleźli teraz. I dwóch na raz. Ciuciul. No właśnie, o to chodzi. Zawsze pamiętajcie ludzie, jeżeli jest akcja, jeżeli jest opcja zabicia dwóch na raz, zabijajcie ich dwóch na raz, ponieważ jest lepiej po prostu, nie?
They know we're here.
No i wyczyszczone wszystko.
Clear over here.
Szukamy tego. Aha, właśnie, a propos szukania, no to ten, zmieniłem wygląd swojej postaci. Mam słuchawki, mam tatuaże, mam tego plecak inny. Ogólnie moja kobitka jest teraz inna. Także na pewno spodoba się to niektórym graczom.
Hang on, I'll drive.
Niektórym ludziom znaczy się. No panowie, wchodźcie i lecimy dalej. No i idziemy uwolnić Amaru, no, co nam innego podchodzi do naszej cel misji, że mamy uwolnić Amaru i jedziemy go uwolnić, tak.
No, także fajnie, fajnie. Bardzo mi się podoba feeling ogólnie jazdy i feeling broni, bo jest to jedyna gra, w której mogę sobie tak podriftować w taki dość ciekawy sposób.
Ready? Fire, fire, fire!
Oczywiście,
Going hot. That's one down.
God damn it.
Cartel's coming down hard on the province since our last op.
<laughs> no oczywiście,
They're trying to make us stop. They just made a huge mistake.
jako że jestem z tych, co wykonują misje poboczne, no to wykonam właśnie jedną z misji pobocznych. Zaznaczamy żywność. I co facet, nie, no nie da się ciebie uwolnić, nie? Bo jesteś zabity już chyba. Dobra, to wsiadamy dalej. Wsiadamy do samochodu i ciśniemy dalej, no. Nie ma co. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. I na ręczny. Oczywiście dogrywam to, co teraz gadam, bo nie nagrywam z mową swoją, ponieważ po pierwsze chciałem nagrywać z facecamem, ale kamera niestety padła i kamera pójdzie w otchłań piekielną. Także no, tutaj zdecydowałem, że zaatakuję tego faceta, który jedzie naprzeciwko, ponieważ będę mógł z niego będę mógł po prostu wykorzystać jego informacje, które pomogą mi w dalszej grze.
Fire.
Także gonimy go tutaj. No to jest gość, którego możemy przesłuchać. Jeżeli chodzi o przesłuchania, no to jak najbardziej jest to wskazane. Moi tam sojusznicy walą w niego równo. Wychodzimy z auta i idziemy go
Clear over here.
You gonna execute him because he hurt your
przesłuchać.
Easy.
feelings?
Mam nadzieję, że masz coś ciekawego do powiedzenia, bo jak nie, no to kula na ryj.
Come here. How'd you like a free get out of death card?
Przesłuchaj. Gdzie są
I'll talk, okay? Just calm down.
punkty umiejętności, czy nie? No, punkty umiejętności.
Make their promises, give you hope, but all they want is power, control.
Good to go.
Dobra, wchodzimy z powrotem do samochodu, no i ciśniemy w miejsce naszej głównej misji, czyli uwolnienie Amaru. Jest to gościu, który jest, znaczy to jest agent ogólnie tego faceta, który nam na początku gadał, co mamy robić. On w ogóle się zdziwił, że czterech gości i w ogóle ten
But Pac Katari and his rebels threaten the safety of this way of life.
Że czterech gości, jak czterech gości może w ogóle uwolnić całą Boliwię z rąk barona narkotykowego?
Pinches lobos disfrazados de ovejas. We will do our part, but you must do yours. Do not support Pac Katari and his rebels.
A tak się składa, że my jesteśmy po prostu jednostką, która
Report any rebel activity directly to your local Santa Blanca organization.
po prostu, no wiesz, co się dzieje, no i no my jesteśmy po prostu od tego, żeby rozdupczyć tych wszystkich.
We can defeat the rebel menace.
I patrzcie tą grafikę teraz, nie? To jest po prostu coś niesamowitego, że patrzcie tą grafikę, to jest...
Buenos dias, hermanos. This is Elian.
Ja pierdolę, nie?
You've all known me for a long time.
To jest kurwa taki ogień.
Many of you have stood beside me as I fought for the legalization and recognition of my sacred coca plant.
Dobra, to ciśniemy dalej do Amaru.
The United Nations has prohibited it.
Spróbujemy go uwolnić, oczywiście w stylu taktycznym.
The Americans have burning it for decades. And our own government has attempted to dictate how much of it we are permitted to grow.
Nic na siłę. Mam nadzieję, że mikrofon mój nie świeci.
Our best ally in the continuing struggle against the legislation and the stigma against our ancient tradition is the Santa Blanca Cartel.
Dobra. Że mam nadzieję, że ten...
They already employ many of you, and many of our neighbors have been aided by Esperanza Santa Blanca.
Zrobimy to w sposób, jaki najlepszy potrafię. No rozdupczymy oczywiście jeszcze patrol
Ready? Open fire.
They have done our country is
Copy.
Santa Blanca.
undeniable.
Opening fire.
Support your local Santa Blanca affiliates.
A moi ludzie się nim zajmą.
Santa Blanca is Bolivia's partner in bringing our
O, a, czyli wszystkich przejechałem. <laughs> Nawet nie wiedziałem o tym. Także fajnie, fajnie. Zaznaczamy oczywiście zasoby.
Clear.
No i idziemy do autka
People have called you bossy, Mandona.
i ciśniemy z powrotem do celu misji, którą mamy na celu wykonać, czyli odbicie Amaru, który jest 445 metrów od nas.
For me, my mother was the first person to call me Mandona. Then it was the other niños at school. As I got older, it was boyfriends, co-workers, and let's be honest, my mother has never stopped calling me Mandona.
Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
People say it's because they expect a woman to be pleasant and sweet.
Nie będzie żadnych problemów.
O sea, there are even some women out there, successful women, who want to ban the actual word bossy.
Fajne to autko jest od tych rebeliantów. A nie rebeliantów, tylko Santa Blanca. Przepraszam, już jestem pijany. Dobra. Taktycznie teraz w tym momencie. Nie ma co się, wiecie, wychylać. Wszystko musimy zrobić jak najbardziej taktycznie.
Yo, cartel gunman. In the field.
Mam nadzieję, że skradanie się właśnie i motyw skradania się w tej grze jest taki, że albo rybki, albo akwarium tak naprawdę, bo ile razy ja się skradałem, ile razy ja podchodziłem do misji, w sensie takiej, że o kurwa, będę się skradał i będzie zajebiście.
Tango marked. He's a little close to civilians.
Gówno prawda, no. Wysyłam drona, zaznaczam wszystkich.
I got another. That's 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super, wszystko zajebiście.
Wszystko
I got one narco.
zostało zaznaczone.
The barn, inside.
Oczywiście dron nie ma takiego zasięgu, jakbyśmy chcieli. Nie ma nic za darmo. No to zaczynamy, no. Pierwszy skurwiel, który nadciąga z północy chyba. Nie, nie z północy. Nord. Na egierce siedzi wrona. Z zachodu schodzi, ze wschodu schodzi.
Say the word.
No, ściągniemy go czy nie? Gada przez telefon. Nie, bo chodziło mi tutaj o to, że boję się, że jeżeli go ściągnę, to mnie zauważy ten zaraz ten po drugiej stronie.
Tango is fucking down.
No i oni go ściągnęli, czyli moi towarzysze, i ja ściągam tego gościa i lecimy dalej, nie? Nie ma co się patyczkować z takimi frajerami.
Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-military.
Tylko od razu.
ID your targets. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go.
Oczywiście jak postacie główne będą rozmawiać, to ja się nie będę odzywał, ponieważ dobrze byłoby się zapoznali z tym, co mówią nasi bohaterowie. Bohaterka w zasadzie, bo ja gram kobietą. No i generalnie to odbijamy dzisiaj Amaru. Oflankowywujemy naszych oponentów. Oczywiście nie robimy tego na pałę, no bo boom, headshot. Próbujemy oczywiście grać jak prawdziwi zawodowcy. Przepraszam. Ale powiem wam szczerze, że tyłek bohaterki mi się fest podoba.
Ready to engage.
<laughs> Nie no, oczywiście to są żarty.
Engage targets.
Kill confirmed.
Tutaj próbuję coś zdziałać. Próbuję to oczywiście robić w taktyczny sposób. No i zajebiście, no.
Watch your step. These guys know something's up.
Nie ma się co pierdolić z tymi frajerami.
Good shooting. Let's clean up and move on. Check it out. Weapons case.
Tyle na ten temat, no. I Amaru został uwolniony w tym momencie, bo No, naszym celem było uwolnienie Amaru.
Been wanting one of these.
Ja wyrżnąłem wszystkich w pień. Także dobrze się stanęło. Właśnie zdobyłem jakieś akcesoria, jakiś samouczek. Zdobyłem akcesoria. Niektóre części zapewniają dodatkowe funkcje, gdy zamontuję na broni, wciśnij coś tam. No to ja wiem o tym doskonale. Także fajnie, że gra dała mi taką możliwość. Także ciśniemy teraz po Amaru, sprawdzając oczywiście wszystko dookoła, no bo w ogóle pierdolę takie głupoty do tego mikrofonu, ale jest uzasadnione, nie? Ponieważ jestem najebany. Są święta, a ja po prostu
Are you Amaru?
What's left of him anyway?
jest 19 godzina.
Come on, we're getting you out of here.
Uwalniamy teraz Amaru, no i Amaru idzie z nami. A moja kobietka, którą nią gram, ma zajebistą dupę, nie? Bez kitu. Ma tak zajebistą tyłek, że to się w pale nie mieści.
Sure are a lot of lights and switches up here.
Tylko dlatego, że ma tactical, spodnie tactical z tymi właśnie takimi, ma jakby majtki miała ubrane na te taktykalne spodnie.
Where are you taking me?
<laughs>
Back to your friend.
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros, señor.
No i lecimy teraz do głównego wątku.
Take it up with him, senor.
Także za niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Także fajnie, fajnie, że żeście oglądali to. Aha, dlaczego facecama nie ma? Dlaczego nie ma mojego ryja w kamerze? Dlaczego? Dlatego, że po prostu kamera, którą nagrywam, spłonęła w ciul i jest przypał, nie? Po prostu jest przypał taki, że szok. No i dlatego tylko i wyłącznie mogę nagrywać tego. Znaczy mogę dogrywać gadanie do mikrofonu, które teraz właśnie robię. Mam nadzieję, że ludzie jacyś tam oglądają to, chociaż no pięciu ludzi oglądających na 24 godziny to jest taki przypałowo w zasadzie, no bo no trochę lipa, nie, że 5 osób mnie ogląda tylko. Ale będę to nagrywał, będę robił z tego serię, będę to nagrywał. No i myślę, że ktoś tam w końcu kiedyś zobaczy tą serię. Także nie poddaję się, będę to nagrywał do końca. Póki co oddajemy Amaru do naszej bazy.
This is It.
W końcu był taki ewakuuj Amaru do punktu Echo w Itakua.
I got eyes on a weapons case.
Taki był nasz cel misji. No to lądujemy.
Hola.
This is it. I Amaru trafia do swoich sojuszników. Po tej stronie, w której my działamy.
Oh, I could use this.
Nie ma co zwlekać. Aha, właśnie, tutaj w tym momencie odblokujemy snajperkę. Karabin snajperski, zajebista broń. Będę z niej na bank korzystał, ponieważ karabiny snajperskie są moją ulubioną bronią w każdej grze.
Are you hurt?
Ciśniemy do głównego wątku
Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These Aucas, these demons they had questioning me.
i zapraszam do cutscenki.
Let us say their talk of love was enough to make me vomit. But their methods were not.
Were their names Yuri and Polito?
See, Yuri Polito.
These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him. I want them bad.
We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru.
But I haven't seen Yuri Polito in at least 3 days, maybe 4. I don't know where they are now.
We need more intel.
We'll search every village and camp until we find something.
Somebody's got to know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
We'll turn over every rock. Heads up. Bowman's file on Yuri and Polito is coming through.
Dobrze, ludziska, także wracając do tematu, ja już kończę ten odcinek, ponieważ troszkę się już przedłużył, ale fajnie, żeście zaglądali teraz razem ze mną.
That's the rundown on Yuri and Polito. They're a key part of Santa Blanca's security operation. Remember to check out Bowman's briefing on their chain of command.
Guy in charge of security is El Muro, Wall, personal bodyguard and childhood friend to El Sueño.
Patrzcie te widoki teraz. Te widoki to po prostu rozpierdolenie.
El Muro's little brother is La Plaga, nasty piece of shit.
Będziemy kontynuować oczywiście całą przygodę z Ghostland Wildlands.
Very active on social media. Head Sicario for the cartel.
Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną.
The hunt starts now. We want Sueño, we gotta work our way up the hierarchy.
Będziemy kontynuować to wszystko.
First targets are Yuri and Polito. We find the intel, we track them down, we take them out.
No to także Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Tutaj możecie się dowiedzieć co i jak. Także dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku, który będzie już za 2 dni, ponieważ co 2 dni mam nadzieję wypuszczać odcinki. Oczywiście inny program muszę zdobyć do edytowania tego, ponieważ mój program się wykrzaczył. Także dziękuję, do usłyszenia. Cześć.